Cześć wszystkim! Zapraszamy Was do kolejnego odcinka, gdzie pokażemy Wam dwie pozycje, psa z głową w górę oraz kobrę. I Maria pokaże na mnie, jak dobrze zrobić te pozycje jogowe.
<laughs> Dokładnie tak. Cześć Yogis. Przejdziemy sobie dzisiaj przez te dwie pozycje, które mm, najczęściej w trakcie praktyki, w trakcie winiasy są opcjonalne, czyli albo gdzieś tam przy rozgrzewce, jak zaczynamy się ruszać i przechodzić przez powitania słońca, to robimy sobie kobrę, żeby delikatnie rozgrzać ten górny odcinek kręgosłupa. I z czasem w trakcie praktyki to się zmienia na psa z głową do góry. Albo przez całą praktykę, zależnie od tego, jak się czujemy, jakie są nasze możliwości, jak, jak się czuje nasz dół pleców, to zostajemy przy samej kobrze albo od razu wchodzimy sobie do psa z głową do góry, czego ja też nie polecam tak robić przy, wiecie, pierwszym powitaniu słońca. Zawsze warto moim zdaniem sobie przejść najpierw przez delikatną kobrę, poczuć, jak się mają dzisiaj właśnie wasze plecy, wasz kręgosłup, wasze barki i później przejść sobie płynnie do psa z głową do góry. No i zaczynamy od tego, jak w ogóle się w tych pozycjach znaleźć, więc ja zapraszam Ginę do odłożenia się na brzuchu. Jak wiecie, jak przechodzimy sobie przez winiasę i zaczynamy powitania słońca, to gdzieś tam po skłonie i po przejściu przez czaturangę, o której też będziemy robić dla Was odcinek, także o niczym się nie martwcie, no to możecie się właśnie znaleźć w takim leżeniu na brzuchu. Oczywiście jak przechodzicie przez czaturangę, to gdzieś tam jesteście w takiej lewitacji nad tą matą, ale to jest super miejsce, z którego wchodzimy sobie do tych pozycji. I tak jak jest już w przypadku Giny, zaczynamy od tego, że przyciągamy sobie dłonie mniej więcej na wysokość żeber. Czyli tam, gdzie się zaczynają żebra, koniec klatki piersiowej, mamy odłożone dłonie, przyklejone całe do maty, czyli nie jesteśmy na palcach, jesteśmy na całych dłoniach odłożonych przy macie, na macie i łokcie są przyklejone do tułowia. Nie chcemy ich wkładać za łopatki, czyli nie, nawet nie każdy ma taki zakres, ale nie chcemy, żeby te łokcie się gdzieś tam spotykały z tyłu pleców, tylko my będziemy chcieli, żeby one się tak ślizgały wzdłuż tułowia, czyli zostają jakby w prostej linii od ramion, dokładnie. Stopy są połączone, pośladki jakby spięte, bo też chcemy ochraniać sobie dół pleców, więc nie rozstawiamy gdzieś tam stóp na zewnętrznej krawędzi maty. I też możecie poczuć, jeżeli jest Wam dużo wygodniej ze stopami rozłożonymi na szerokość bioder, to jest w porządku, ale nie szerzej.
Idealnie stopy połączone, ale ja na swoich zajęciach jest to dla mnie totalnie okej, żeby te stopy były na szerokość bioder, ale ja mam taką zasadę przy każdych pozycjach, czy przy krzesełkach, czy właśnie przy powitaniach słońca, że jeżeli gdzieś to nie służy twojemu, twoim kolanom, twoim biodrom, to nic się nie dzieje, jak te stopy są na szerokość bioder, jest to zupełnie w porządku. Ok, i zaczynając od pozycji kobry, cały czas zostawiamy przyklejone nogi, przyklejony brzuch i podnosimy samą klatkę do góry. Jak widzicie, Gina pracuje mocno nad tym, żeby ramiona, barki były odciągnięte od uszu, żebyśmy nie przyklejali ich, nie zapadali się w barkach, w ramionach, nie chcemy ich przyklejać do uszu, tylko chcemy mieć długą szyję, przestrzeń dla niej, barki zrolowane delikatnie do tyłu i te łokcie przyklejone do boków tułowia. I mówię przyklejone, dlatego że chcę, żeby one były blisko, nie dlatego, że musicie je do siebie przyciskać, ok? To nie ma być efekt ścisku, tylko efekt jakby lokalizacji <laughs> tego, gdzie te łokcie się teraz znajdują. Te łokcie zostają sobie zgięte, nie chcemy przeginać dołu pleców. To jest część ciała, na którą chcemy bardzo dużą uwagę zwrócić w tej pozycji, bo żeby ten dół pleców był bezpieczny, to musi mocno pracować i brzuch, czyli my i musimy ciągnąć ten brzuch nawet nie tyle do siebie, czy nie tyle co wciągamy brzuch, co chcemy to tylko tak spiąć do góry, czyli chcemy się wyciągnąć do góry. To musicie sobie wyobrazić taki ruch, który właśnie idzie od dołu pleców i podtrzymuje Was aż do klatki piersiowej do góry. I dlatego też pracujemy nad napiętymi nogami, napiętymi pośladkami. Wtedy i z góry, i z dołu ten dół pleców jest ochraniany, my otwieramy klatkę, znajdujemy punkt przed sobą, skupiamy na nim wzrok. Też nie chcemy wyciągać wzroku zbytnio do góry, żeby nie skracać sobie niepotrzebnie odcinka szyjnego, tylko zostajemy z takim miękkim wzrokiem skierowanym do przodu. Ok. Gina, możesz swobodnie odłożyć się na razie z, z powrotem. Zatrzymujemy sobie dłonie w tym samym miejscu i teraz przechodząc do psa z głową do góry, zaczynamy tak samo, czyli podnosimy klatkę i teraz będziemy doprostowywać ręce i odrywać pośladki, kolana, nogi od maty. Gina, zostań sobie ze stopami odłożonymi w ten sposób, czyli my chcemy się podnieść na zewnętrznych krawędziach stóp. O, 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 dokładniej. Opuszczamy biodra niżej, biodra zostają nisko, chcemy mieć jakby jak największe otwarcie tu w klatce. O, dokładnie. Czyli ważne jest dla nas to uniesienie nóg, ale dużo ważniejsza jest otwarta klatka. Taki jest też te, cel tej asany. Otwarcie z przodu. To jest takie wręcz delikatne wygięcie.
Niestety ta pozycja ma to do siebie, że my bardzo często w trakcie praktyki po prostu przez nią przechodzimy. To jest taki szybki wdech i od razu przechodzimy do psa z głową na dół. A czasem warto się jest w niej zatrzymać, właśnie poczuć, jak się czują ramiona, jak się czują w niej plecy, jak się czuje kręgosłup. No i pełna pozycja psa z głową do góry. Jesteśmy cały czas na pełnych dłoniach, one są odłożone na szerokość ramion, łokcie są doprostowane. Jeżeli oczywiście jest taka potrzeba, to możecie zatrzymać je zgięte i tak samo te nogi mogą zostać na macie, ale w te pełnej pozycji nogi są uniesione i my wypychamy się od zewnętrznej krawędzi stóp, czyli nie stajemy czubkami palców na macie, nie podwijamy palców, tylko stopy zostają w jednej linii z całą nogą. Super. Gina, możesz delikatnie opuścić biodra, wyjść z pozycji. My oczywiście najczęściej w trakcie praktyki przechodzimy z tej pozycji do psa z głową na dół e, i przechodzimy sobie przez e, praktykę powitania słońca. To jest jedna z takich pozycji, którą można nazwać trochę przejściową e, i której właśnie często nie poświęcamy wystarczającej ilości czasu, dlatego warto w jakiejś takiej własnej praktyce się tam na moment zatrzymać i zaobserwować, jak ona wpływa na ciało, jak się w niej czujemy i czy w ogóle faktycznie jest to takie ułożenie, które nam służy i to jest dobry ten wdech, nawet ten moment, czy właśnie była to zawsze taka pozycja przejściowa, na którą nie zwracało się uwagi. Także e, dużo rzeczy, o których można w tej pozycji pomyśleć, do przemyślenia e, i z tym Was zostawiamy. Mamy nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
<laughs>